Dzień dobry, mówi Szymon. W tym tutorialu pokażę wam bardzo ciekawą rzecz. Zamiennik e, zaznaczenia poligonu Select by Angle. Jak używacie trzy D Studio Max program, to jest tam coś takiego. Zamiast zaznaczania wielu poligonów, jak ja robię to teraz, bo to może za długo zająć, pokażę wam coś. Zaznaczę to. Czekajcie, muszę sobie oświetlenie lepsze włączyć. Edytuję światło studyjne. Może przejdę do widoku. Nie, muszę mieć i ten, i ten widok, bo to muszę oteksturować. Jak aktywujecie Dynamic Context Menu i tu wpisujecie komendę, ale upewnijcie się, że w opcjach dodatki jest to aktywne. Proszę was, zwróćcie na to uwagę i wtedy będziecie mogli aktywować. Klikacie spację, wybieracie opcję Select Linked Flat Faces. Mamy zaznaczony cały boczny bok. Co ja tu mam? Ach, jeszcze raz muszę, bo mi coś zniknęło. Nie wiem, o co chodzi z tym sharpness, ale fajne to jest, powiem wam. To jeszcze sobie zaznaczę tu, bo mi nie zaznaczył do samego końca, ale jest prawie idealnie. Mogę teraz oteksturować. Unwrap. Już mam biurko oteksturowane. Sprawdzę, jak to tu będzie działało. No nie jest źle. A, taki bajer. Jeszcze raz. A, za dużo. No, podobnie to wygląda. Jeszcze możecie użyć trik jak kropka, aby powiększyć selekcję, jak jest równo zaznaczone. Ja sobie przesunę teksturę. A sprawdzę, moi drodzy, jak tutaj u góry biurko mi zaznaczy. Search, select linked flat faces. Muszę zapamiętać tą komendę, bo nigdy z niej nie korzystałem. Tylko tutaj jest troszkę niedokładnie. Tutaj ja musiałbym naprawić poligon, bo poligon jest tutaj troszkę zepsuty i muszę go naprawić, dodając tutaj parę rzeczy.
To musicie na mnie trochę poczekać. X-em usunę Dissolve Edge. Podobnie jak tu. No już mamy nieco ładniejszy poligon. Też ma wielkie znaczenie, moi drodzy, jaka jest topologia waszego obiektu. Ale podoba mi się to. W internecie znalazłem, że można tam opcję użyć. Search, select linked flat faces. Spróbuję kropką, ale nie teraz. Bo chciałem równo oteksturować te krawędzie, to teraz pomaluję poligon, ale generalnie mówiąc narzędzie jest idealne. Duża oszczędność czasu dzięki temu jest. Nie mogę narzekać, moi drodzy. Unwrap. No i mam pięknie oteksturowane biurko do komputera. Tylko z tyłu, no i jak widać, a teksturę pokażę wam. Tekstury mam z Burger e, Graphic. Burger Graphic. Już wam pokażę. WordPad. Stąd pobrałem tekstury. Burger Graphic. To mają darmowe tekstury i o wysokiej rozdzielczości. To życzę wam miłego dnia.